Rejteromlek Jagiellonia wjedzie na tor przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
I tak to właśnie się zapowiada na tej stacyjce. Prawie jak mijanka, bo tamten tor nieużywany jest. Szlabantek zamknięty. Semaforki na czerwono świecą. I tak to wygląda właśnie. Coś ma tam wjechać. Więc patrzymy, co ciekawego. To mało jeszcze zdążysz. I jedzie. I jak semaforek na zielono, to można wyjechać. Ale jeszcze stoimy. O, drzwi się zamykają. I chyba pojedzie. Tak wygląda. A jedzie tamten. N dziewięćdziesiąt zero zero pięć. I tak tutaj to wygląda właśnie. Zielone się zmieniło na czerwone. I szlabanty się otwierają. I pojazdy jadą. I to by było na tyle. I tu właśnie ma być szlaban, górą ma być zrobiony. Kaczyński załatwił, że będzie górą.
I to by było na tyle.